Naszym pierwszym światłem, którym będziemy się zajmować, to najbardziej złożone światło w After Effectsie, czyli spot lub inaczej reflektor. To światło umożliwia nam wygenerowanie snopu światła z określonego punktu, w tym przypadku ten punkt znajduje się na przecięciu manipulatorów, w określonym kierunku i kierunek wyznaczany jest przez tą linię. Na samym końcu tej linii zauważymy punkt i jest to punkt zainteresowania światła, czyli parametr, który również znajdziemy na linii czasu, point of interest. Oznacza to, iż możemy edytować ten punkt zainteresowania i w tym przypadku, zmieniając wartości, zmieniamy również kierunek świecenia reflektora w odniesieniu do trzech osi. I oczywiście możemy również wykonywać tę operację ręcznie, tak więc po prostu musimy kliknąć na tym punkcie, przytrzymać lewy przycisk myszy i przesuwamy. Światło, które funkcjonuje w naszej kompozycji, oddziaływuje na warstwy trzy D, co oznacza, iż w momencie, w którym wyłączymy funkcję trzy D w odniesieniu do warstwy podłoże, spowodujemy, iż światło będzie tylko oddziaływało na logo. Możemy włączać i wyłączać światło, korzystając po prostu z ikony oka, która znajduje się obok warstwy ze światłem. I wygląd naszego światła, czy też interakcja światła z obiektami trzy D w dużym stopniu jest uzależniona oczywiście od ustawień, które się znajdują w odniesieniu do światła, jak i od ustawień, które znajdziemy w każdej warstwie trzy D, znajdujących się konkretnie w grupie Material Options. Dobrze, samo światło może być oczywiście przesuwane na naszej scenie i w tym przypadku możemy korzystać z parametrów, które znajdują się w grupie Transform, czyli przykładowo możemy zmieniać pozycję światła. I pamiętajmy, iż w tym przypadku, czyli edytując wartości w odniesieniu do pozycji, powodujemy, iż punkt zainteresowania pozostaje w miejscu, zaś samo światło na nim się skupia. A w momencie, w którym zaczniemy manipulować światłem bezpośrednio w panelu Composition, spowodujemy przesuwanie naszego światła i punktu zainteresowania w odniesieniu oczywiście do trzech osi. Możemy również skorzystać ze skrótu Control, przytrzymać i przesuwać w odniesieniu do konkretnej osi w taki sposób, iż punkt zainteresowania pozostaje w miejscu. I możemy również skorzystać z konkretnego rzutu, przykładowo z góry, i wykonywać podobną operację wraz ze skrótem Control, przesuwać bez skrótu, jak i możemy po prostu chwytać światło i przesuwać w obrębie naszego rzutu. Tak więc albo chwytamy za manipulator, albo za ikonkę.
I pozostaje nam jeszcze parametr rotation, tak więc możemy obracać nasze światło w odniesieniu do wybranej osi, korzystając z rotation dla każdej z osi, jak i z parametru orientation. Dobrze, i przejdźmy teraz do ustawień naszego światła, czyli do grupy Light Options. Pierwsze ustawienie, czy też pierwszy parametr to intensywność światła i po prostu zwiększając ten parametr wpływamy na natężenie naszego światła, zmniejszając obniżamy. Aczkolwiek możemy zauważyć, iż udaje nam się wprowadzić wartości poniżej zera. Wynika to po prostu z tego, iż światła możemy do siebie dodawać i odejmować, albo inaczej, możemy do siebie dodawać intensywność świateł, jak i odejmować. W tym celu najlepiej skorzystać z przykładu i wprowadzę domyślną wartość sto procent, a następnie skopiuję światło, czyli kontrol D i przesunę. Automatycznie zauważymy, że została zwiększona intensywność świateł, czy też światła. Wynika to po prostu z tego, iż dysponujemy teraz dwoma światłami o intensywności stu procent, co daje nam łącznie wartość dwieście procent. I widzimy już, przesuwając się, w jaki sposób światła wpływają na siebie. Dobrze, przejdę teraz do światła, które skopiowałem, a dokładnie do mojej kopii. I tak, zacznę teraz edytować parametr intensywność i możemy zauważyć, iż w momencie, w którym przekraczamy wartość zero, zaczynamy od siebie odejmować światła. I w ten sposób wpływamy na kształt snopu światła spod, który znajduje się po prawej stronie. Dobrze, i usunę tą warstwę. Proponuję na razie pominąć parametr kolor i przejdźmy od razu do dwóch kolejnych parametrów, czyli cone angle i cone feather, czyli kąt naszego snopu światła i jego wtopienie. W pierwszym przypadku po prostu powodujemy, iż światło ogarnia coraz więcej przestrzeni do stu osiemdziesięciu stopni, zaś w drugim przypadku wpływamy na jego rozproszenie. Czyli zmniejszając wartość możemy zauważyć, w jaki sposób uzyskujemy krawędziowe światło, podobnie jak reflektor w teatrze. Zaś zwiększając wartość wpływamy na jego rozproszenie. Dobrze, i ja skorzystam z kontrol Z. Ok, następny parametr, czyli ten, który pominęliśmy, to kolor. I w tym przypadku proponuję skopiować światło i powiedzmy trzy razy, czyli trzy razy korzystamy z kontrol D. Raz, dwa, trzy. I wyłączę światło źródłowe, a następnie skupię się na trzech pozostałych. Ja w moim przypadku wyłączę jeszcze warstwę logo. OK, zaznaczę wszystkie trzy warstwy. Skorzystam ze skrótu R I obrócę światło w odniesieniu do osi X o dziewięćdziesiąt stopni. Tak więc wprowadzę minus dziewięćdziesiąt, a następnie przesunę względem siebie wszystkie trzy warstwy. Skorzystam z F dwa. Mniej więcej w taki sposób. Tak więc wszystkie trzy snopy przecinają się. Dobrze. I teraz zaznaczę trzy warstwy, którymi się zajmuję. A następnie przejdę do Light Options. OK. I zacznę teraz zmieniać kolory w odniesieniu do tych świateł. Tak więc pierwsze światło od góry będzie miało kolor czerwony, aczkolwiek popełniłem błąd, gdyż mam zaznaczone wszystkie światła, tak więc skorzystam z F dwa. OK. I tak, czerwony, drugie światło będzie miało kolor zielony. Dobrze, a trzecie światło, jak już się zapewne domyślacie, będzie miało kolor niebieski, czyli uzyskujemy R G B. Dobrze, i wpłynę na intensywność. I jeszcze raz zaznaczę te światła i przesunę. Spoglądając teraz na scenę, widzimy, w jaki sposób kolory są do siebie dodawane, podobnie jak intensywność. I mamy tutaj do czynienia z klasycznym układem R G B i dodawanie dwóch kolorów z tego trybu koloru powoduje uzyskanie jednego koloru z układu czy też z trybu C M Y K, czyli cyjan, magenta i żółty. Zaś dodanie do siebie wszystkich trzech kolorów powoduje powstanie bieli. Dobrze, proponuję teraz usunąć wszystkie trzy warstwy, tak więc skorzystam z Delete, przywrócę widoczność mojego światła i obiektu. I wspomnę jeszcze, że możemy korzystać z próbnika kolorów, gdzie możemy oczywiście wybierać konkretny kolor, jak i z kroplomierza, gdzie możemy pobierać kolor bezpośrednio ze sceny. Ok, przywrócę biel. I tak, w przypadku światła typu spot dysponujemy charakterystycznymi dla tego typu światła ustawieniami, czy też parametrami, mianowicie cone angle i cone feather. Jeśli chodzi o color i intensity, to te dwa parametry występują w odniesieniu do wszystkich czterech typów. Tak więc możemy bardzo szybko prześledzić konkretne typy i jakie parametry są dołączone do wybranego typu.
Tak więc w przypadku światła typu ambient zauważymy, iż uzyskujemy dostęp tylko do koloru i intensywność. W przypadku światła punktowego uzyskujemy dostęp do intensywności, koloru oraz do ustawień cienia. Tak więc to światło również umożliwia nam rzucanie cienia. I w przypadku światła równoległego uzyskujemy dostęp do intensywności, koloru i do możliwości rzucania cienia, jak i możliwości wpływania na ten cień za pomocą parametru Shadow Darkness. Tak więc jeśli chodzi o cień, o tym będziemy mówić w następnym rozdziale. Na razie pozostańmy przy świetle równoległym. Światło równoległe możemy traktować jak jeden wielki blok światła, który jest rzutowany z nieokreślonego punktu w przestrzeni pod określonym kątem. I my możemy wpływać na ten kąt, korzystając z punktu zainteresowania i zmieniając jego pozycję na naszej scenie, jak i oczywiście możemy wpływać na ten punkt zainteresowania, korzystając z grupy Transform. I zauważymy, że w tym przypadku uzyskujemy dostęp tylko do pozycji i do punktu zainteresowania. Tak więc to światło nie dysponuje również parametrami, które wpływałyby na jego kształt. Jest to w pewnym sensie światło globalne, aczkolwiek o zmiennym kącie padania. I my na ten kąt wpływamy. Tak więc można w pewnym uproszczeniu porównać to światło do światła słonecznego. Dobrze, i przejdźmy teraz do kolejnego typu, czyli światło punktowe. W tym przypadku uzyskujemy dostęp do typu światła, które najprościej porównać z żarówką. Po prostu z określonego punktu w przestrzeni są generowane promienie świetlne w, we wszystkich kierunkach i my w tym przypadku możemy wpływać tylko i wyłącznie na pozycję tego światła. Oczywiście nie zapominając o parametrach, które wpływają na wygląd światła. Dobrze, i przejdźmy teraz do ostatniego typu światła, mianowicie do ambient. W tym przypadku zauważymy, iż tracimy dostęp do grupy Transform, gdyż w tym przypadku nie dysponujemy w ogóle źródłem światła. Po prostu światło znajduje się na naszej scenie i my możemy wpływać na jego intensywność, jak i na kolor. Tak więc jest to znakomite światło do tego, aby móc przykładowo ustanowić na naszej scenie jakiś, jakąś konkretną dominantę kolorystyczną, a następnie modelować kolory i światła za pomocą innych typów świateł. Dobrze, i w ten sposób właściwie doszliśmy do końca tego rozdziału. W następnym rozdziale zajmiemy się cieniami, jak i właściwościami materiałów. Tak więc serdecznie zapraszam.